Hej drodzy widzowie, witajcie w Randy, witam was w jedenastym odcinku z gry Need for Speed Heat.
Tu Raziel.
Widzowie,
Wszystko gotowe. Widzimy się w porcie.
widzowie, tak prezentuje się właśnie Range Rover. Jest ulepszony, polepszyłem go. Podałem mu trochę metali i czas go przetestować. Kuźwa mać!
Nie będę dłużej czekać.
czterdzieści dwa dwadzieścia dwa do centrali. czterdzieści dwa dwadzieścia dwa, mów dalej.
Jadę za trzydziestką ósemką. Cel ucieka na północ, przy terminalu kontenerowym Manticore.
Możesz podać dane ściganego pojazdu?
Kurwa.
To Range Rover.
Uwaga, czterdzieści dwa dwadzieścia dwa prowadzi pościg. Do wszystkich jednostek proszę o odpowiedź.
czterdzieści dwa dwadzieścia, nie widzę celu. Powtarzam, nie widzę celu.
Centrala, zgubiliśmy go. Ostatnio kierował się na zachód, przez Port Murphy.
Cel uciekł przed pościgiem. Rozpoczynamy dokładne przeszukanie portu Murphy w celu namierzenia go. Odbiór.
Jezus Maria! Ale to się spisał ten Range Rover.
Do wszystkich. Pościg zostaje zawieszony. Nie możemy zlokalizować celu.
Przyjęłam. Zrobimy rundkę po okolicy.
Okej, przyjęłam.
Lecimy.
Tak? Słucham? Tak, tak!
Dobrze, że nie odebrałam. To była Jordan.
Smażyć!
Jest wkurzona.
Co zrobiliśmy?
Wybaczcie.
Załatwiliśmy Shawa. Wszyscy o tym mówią. Zwróciliśmy uwagę.
Zostańmy w jej centrum.
<laughs> Tak jest.
Hej, tam, z prawej strony.
Po co czekamy? Jedźmy za nim.
Więc jedziemy za radiowozem?
Co może pójść nie tak?
Wszystko, wszystko może pójść nie tak.
Wiemy, dokąd mamy jechać za tym gliną?
Nie, ale chyba się dowiemy. Obyśmy tego nie pożałowali. Chyba wjechał na plac kontenerowy. Chyba się zgodzisz, że nie wygląda to na miejsce, gdzie gliny często wystawiają mandaty, co?
Czemu nie udano?
Nie tak blisko.
Jadę zgodnie z prawem.
Więc jedziemy za radiowozem?
Co może pójść nie tak?
Wszystko, wszystko może pójść nie tak.
Wiemy, dokąd mamy jechać za tym gliną?
Nie, ale chyba się dowiemy. Obyśmy tego nie pożałowali. Chyba wjechał na plac kontenerowy. Chyba się zgodzisz, że nie wygląda to na miejsce, gdzie gliny często wystawiają mandaty, co? Ej, zatrzymaj się tu.
Co oni robią?
Nasz kolega chyba dostał jakieś klucze.
Co jest? No jak? Przecież się zatrzymałem, no. Może po prostu nie mogę być na widoku. O! Mam zaznaczone. Dzień dobry, pan władzo.
A więc jedziemy za radiowozem?
Co może pójść nie tak?
Wszystko, wszystko może pójść nie tak.
Wiemy, dokąd mamy jechać za tym gliną?
Nie, ale chyba się dowiemy. Myśmy tego nie pożałowali.
Mogę wziąć B M K do tej misji.
Chyba wjechał na plac kontenerowy. Chyba się zgodzisz, że nie wygląda to na miejsce, gdzie gliny często wystawiają mandaty, co? Jak podjedziemy, to nas zobaczą. Spróbuj się wycofać tą samą drogą.
Masz już coś na Torres?
Niewiele. Należy do jednostki Mercera. Robią to od dłuższego czasu. Ostatnio wymknęło się to spod kontroli.
Może jednak mówi prawdę.
Zobaczymy. Ciekawe, czemu ludzie na to idą.
Forsa, prestiż.
Brzmi znajomo.
No w sumie. A niby się z, e, a niby samolot się nie nadaje do tej misji.
Chyba się zatrzymał. Jak dojedziemy, znajdź odpowiednie miejsce i zgaś silnik. Trzymaj się drogi!
Trzymam się. Dzień dobry.
Musimy być cicho. Zauważy nas. Dobra, teren czysty, chodźmy.
Ty i Lukas nie gadacie ze sobą?
Nie. Wiadomo, wcześniej się kłóciliśmy. Ale nie tak. Chyba się odsunę na jakiś czas. O czymś mi nie mówi. O czymś, co dotyczy jego i taty.
Zdawało mi się, że byli ze sobą blisko.
Okej, chyba znowu się zatrzymuję. Na miejscu zaparkujmy i poczekajmy.
I mi pokażą, że znowu misja nieudana.
To chyba nasz cel. Będzie trzeba nieco przyspieszyć, żeby za nim nadążyć. Patrz na tego dupka. Przecież to nie jego auto.
Właściciel zgłosił zaginięcie?
Zgłoszenia też nie ma. Słowo przeciw słowu. A nasze słowo jest gówno warte.
Kradną samochody.
Skręca w lewo. Trochę zwolnij i śledź go dalej.
Debilu.
Zatrzymaj się. No, wszystko wygląda bardzo legalnie.
Przekonajmy się.
Zobaczmy.
Auta muszą być warte fortunę.
No i są.
Z niektórymi z nich się ścigałem.
Co one tutaj robią?
To jest chyba samochód Anny. Kasują samochody, a co robią? Wycinają część samochodu i sprzedają.
Jest grubo.
Grubo, delikatnie mówiąc.
Czy to...
Ciszej.
Niech to szlag!
To z autem możesz się pożegnać.
No to dupki.
Trzeba było widzieć jego minę, jak załadowałem go na lawetę. Myślałem, że się rozpłacze.
Ech, Frank by to uwielbiał.
Dobra, jestem z Torres. Pieprzyć Mercera. Tak nie będzie.
Chyba najpierw przydałby się plan.
Jakiś wymyślimy.
Zgodnie z prawem. Ukończone. Zmieniamy, widzę, samochód.
Wiem, że mocno się pożarliśmy, ale Anna wciąż nie dzwoni. Myślisz, że ja powinienem? Nie, niech się trochę pomartwi.
Odpowiedzialny chłop. <laughs> Naprawdę. Zanim to zobaczmy, jaki poziom potrzebuję do następnej misji. Widzę, że zablokowano. dwudziesty trzeci! Ej, to wbiję jeden poziom i będę już miał. Mam dwudziesty drugi. Nieproszenie gościa.
Chyba mam plan.
Okej.
Musimy się wykazać, żeby wejść do ligi, prawda? Pokazać, na co nas stać.
No.
I musimy powstrzymać Mercera.
Mów dalej.
Powinniśmy przejechać przez dziuplę. Robimy szumu, zrobi się o nas głośno. Zobaczą, jaką szują jest Mercer. Jesteśmy legendami przez duże L. To tyle.
Świetnie. To jaki mamy plan na ten wyścig?
Żeby to osiągnąć, musimy wziąć się w garść. Wygrywać wyścigi, wyrobić sobie reputację. W końcu liga będzie musiała nas wysłuchać.
Wchodzę w to.
Dobrze, drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Jak było miło, to napiszcie w komentarzach. Cześć.